Jesteśmy PoMeczu Sharks C D C. Pewna wygrana w waszym wykonaniu. Jakie są twoje odczucia po tym spotkaniu?
No, drużyna naprawdę bardzo solidna. Muszę przyznać, że graliśmy dzisiaj najlepszym składem, nie mówiąc o sobie, bo ja nie jestem tym najlepszym, ale naprawdę wszyscy, że tak powiem, podeszli poważnie do zadania, stawili się w dwunastkę, mieliśmy najlepszego bramkarza Jacka Łukasika. Wynik nie odzwierciedla tego, co się działo na boisku, bo naprawdę drużyna przeciwna miała co najmniej, no, naprawdę trzech, czterech zawodników grających na bardzo wysokim poziomie. A wiadomo, że wszystko jest w głowie, jak się otworzy czasami wynik, to później wiadomo, dochodzi jakaś frustracja po, po stronie oponentów, także różnie to bywa. Absolutnie wynik nie odzwierciedla tego, stąd wysokie też miejsce naszych oponentów z dzisiejszego meczu.
Czy przed meczem mieliście świadomość tego, że drużyna InPostu zaliczyła wpadkę i dzisiejsza wygrana podniesie was na pierwsze miejsce w tabeli?
Staramy się nie patrzeć, ale wiadomo, że gdzieś tam zaglądamy w tabelę i sprawdzamy, co się dzieje. I faktycznie dzisiaj, gdybyśmy przegrali, to z, z, tak naprawdę z, z szansy z pier- na pierwsze miejsce zajęlibyśmy prawdopodobnie trzecie, bo nasi najbliżsi, że tak powiem, sąsiedzi, jeśli chodzi z tabeli, mają już zawodników, że tak powiem, teoretycznie słabszych niż, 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 niż my, chociażby tą drużynę C E D C.
Doszedł do was nowy zawodnik, Łukasz. Jeżeli chodzi o jego umiejętności, wnosi was na wyższy poziom. Jak ty to czujesz?
No, Łukasz jest niesamowity, bo myślę, że oprócz y, stania na bramce, bo mógłby zastąpić każdego zawodnika na boisku. Nie przez przypadek ma chyba trzeci M V P z rzędu. Yy, Poza tym był dzisiaj jeszcze po dwóch turniejach, także yy, pełen szacunek, że chciało się przyjść i nas, i nas wspomóc. No, nasz, nasz najlepszy playmaker, brakuje właśnie rozgrywającego. Ja mam czterdzieści sześć lat i jak mam takich chłopaków po, po dwadzieścia parę lat, to już nie jest, naprawdę nie jest łatwo. Także pełen szacunek dla niego i dla pozostałych chłopaków z drużyny.
Po-, można powiedzieć, że ostatnie cztery wasze mecze to są cztery zwycięstwa. Gracie jak z nut. Ty coś na ten temat wiesz?
Tak, jestem pianistą i e, faktycznie mamy, u nas jest już, tak powiem, e, no bardzo, bardzo dużo, no jak pewnie w każdej drużynie, chociaż są drużyny firmowe, prawda? U nas niestety nie do końca tak jest, albo na szczęście. E, mamy i tancerzy, mamy i, i z, z różnych, no z różnych, że tak powiem, że tak powiem, dziedzin. Także spotkaliśmy się kiedyś na Orliku, e, nawiązał się taki pomysł. Faktycznie to, co tutaj robicie z, z Kubą i z Strugaczem i to wszystko naprawdę świetnie to, świetnie to wygląda. No, czujemy się po prostu, jakbyśmy faktycznie no, coś tam stanowili w tej piłce nożnej, przez to, że są relacje, przez to, że jest tabela, że nie tylko król strzelców, ale też elit Kanadyjczyk, czyli jak ktoś nie jest egoistą, ale dużo podaje, też jakby w tej tabeli się może pokazać. Także każdy, każdy ma szansę, tak? Nie tylko dla tych, dla tych najważniejszych tuzów, tak, którzy tylko są zafiksowani na, na strzelaniu bramek. Także no naprawdę jest to, przygotowane są maile, nie ma żadnych opóźnień, jest zrozumienie, jeśli, jeśli chodzi o przełożenie meczu, jeżeli coś się dzieje. Także pełen szacunek i dla wszystkich organizatorów wielkie brawa.
A jakbyś muzycznie mógł powiedzieć, to Czym jest Sharks?
Sharks, no nie mogę powiedzieć z racji tego, co się dzieje na świecie, ale niech to będzie Franciszek Liszt, że taki właśnie rozrabiaka na fortepianie. To myślę, że tak na fortepianie, chociaż gramy, gramy dość czysto i staramy się nie faulować, także nie o to chodzi. Nie wyznajemy zasady, że y, piłka przejdzie chłop nigdy, bo to nie o to chodzi. Zresztą wystarczy spojrzeć na, na tabelę, chyba jesteśmy siódmą chyba faulującą drużyną, także to nie jest, y, to nie jest tak, że jesteśmy rekinami. Na pewno nie finansjery.
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, Max.
Do zobaczenia. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.